Mam na imię Piotr i od kiedy tylko pamiętam, żyłem w cieniu mojego brata, Nikodema. Nie lubię się do tego przyznawać, ale taka była rzeczywistość. Moi rodzice, Andrzej i Małgorzata, nigdy tego nie powiedzieli wprost, ale zawsze mieli swojego U i nigdy nim nie byłem ja. Nie mówię tego, żeby ktoś mi współczuł, nie. Po prostu muszę wyrzucić to z siebie, bo to, co wydarzyło się niedawno, zmieniło wszystko. Dorastałem w skromnym domu na spokojnym osiedlu. Nasza rodzina zaliczała się do klasy średniej, dach nad głową, jedzenie na stole, ale nawet dziecko mogło zauważyć, że Nikodem był traktowany zupełnie inaczej niż ja. Już jako dzieciak dostawał wszystkie pochwały, jeśli dostał dobrą ocenę. Mama natychmiast wieszała jego świadectwo na lodówce, jakby to było coś niesamowitego. Gdy ja przynosiłem identyczną ocenę, słyszałem jedynie suche dobra robota i temat się kończył. Gdy Nikodem chciał nową zabawkę, moi rodzice robili wszystko, żeby ją zdobyć. Kiedy ja o coś prosiłem, słyszałem, że nie ma budżetu albo że mam się nauczyć zarabiać na własne zachcianki. To nie dotyczyło tylko przedmiotów, cała ich uwaga, duma i zaangażowanie skupiały się na Nikodemie. Kiedy przyszło do wyboru studiów, nie mieli żadnych wątpliwości. Zapłacili za jego naukę na jednej z najlepszych prywatnych uczelni w kraju. To inwestycja w jego przyszłość, powiedział ojciec, a mama tylko z dumą kiwała głową. Nikodem chciał studiować zarządzanie, bo według nich miał smykałkę do interesów. Ja natomiast marzyłem o inżynierii. Ale kiedy poprosiłem o wsparcie, spojrzeli na mnie, jakbym właśnie poprosił o bilet na Marsa. Nie stać nas, Piotrze. Musisz postarać się o stypendium, usłyszałem od mamy tonem, który nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Więc pracowałem. W dzień byłem kelnerem, a w nocy zarywałem noce, żeby utrzymać stypendium częściowe, które z trudem udało mi się zdobyć. To i tak nie wystarczało. Musiałem wziąć kredyty studenckie, które do dziś ciążyły mi jak kamień u szyi. W tym samym czasie Nikodem żył beztrosko, wszystko opłacone, czas na imprezy i wakacje. Aha. Ja ledwo znajdowałem czas na sen. I nie, nie jestem człowiekiem, który całe życie nosił w sobie żal, ale kiedy twoi właśni rodzice przez lata traktują cię jak powietrze, trudno nie poczuć bólu w środku. Próbowałem z nimi rozmawiać, delikatnie pytałem, dlaczego jest taka różnica między nami. Nie kochamy cię mniej, Piotrze, mówiła mama. Nikodem po prostu bardziej potrzebuje wsparcia. Ty jesteś silny, poradzisz sobie, kropka. Ale te słowa tylko pogłębiały moją samotność. Dlaczego to ja musiałem być silny?
Czy nie zasługiwałem na takie samo wsparcie, na to samo ciepło? Mimo wszystko skończyłem studia z dobrymi wynikami, choć z ogromnym długiem. Znalazłem pracę jako inżynier w małej firmie budowlanej, ale pensja ledwo starczała na spłatę rat kredytu, czynsz za pokój w domu moich rodziców i podstawowe wydatki. Tak, nadal z nimi mieszkałem, nie z wyboru, ale z konieczności, bo nie było mnie stać na nic własnego. I tu zaczyna się kolejny absurd. Moi rodzice żądali ode mnie wysokiego czynszu za mieszkanie u nich, czego nigdy nie robili w przypadku Nikodema. Pracujesz, Piotrze. To uczciwe, że dokładasz się do domu, mówili. Nikodem natomiast, choć już był po studiach, mieszkał z nimi za darmo. A potem Nikodem postanowił założyć własny biznes. Chciał otworzyć sklep z modą uliczną, coś nowoczesnego i stylowego, jak sam mówił. Moi rodzice natychmiast wyciągnęli wszystkie oszczędności, te same, które rzekomo nie istniały, gdy ja potrzebowałem pomocy na studia, i przekazali mu pieniądze na wynajem lokalu, zakup towaru i zatrudnienie pracowników. To świetna okazja dla niego, przekonywał ojciec. Nikodem ma wizję, zajdzie daleko. Siedziałem wtedy w milczeniu, nie dowierzając, jak bardzo są ślepi. Nikodem nie miał żadnego doświadczenia, żadnego biznesplanu, wyglądało to bardziej na zachciankę niż poważny projekt. Rok wcześniej ja również chciałem spróbować swoich sił, miałem pomysł na małą firmę konsultingową z zakresu inżynierii. Poprosiłem rodziców o drobną pożyczkę, niewielką sumę, mniejszą niż to, co Nikodem potrafił wydać w miesiąc na imprezy. Odpowiedzieli zdecydowanym nie. Nie widzimy w tym przyszłości, Piotrze. To zbyt ryzykowne, powiedziała mama. Lepiej zostań przy swojej pracy. Bolało. Nie tylko odmowa, ale to, że nawet nie chcieli wysłuchać mojego pomysłu. Dla nich moje marzenia nie miały żadnej wartości. A ja, zamiast się poddać, miałem jeden nawyk, który może nie był rozsądny, ale trzymałem się go kurczowo, co tydzień kupowałem los na loterię. To było coś, co dawało mi namiastkę nadziei. Parę euro, trochę wyobraźni i marzenie, że może kiedyś los się odmieni.
Moi rodzice i Nikodem wyśmiewali mnie za to.
Marnujesz pieniądze, Piotrze, mówił Nikodem z kpiącym uśmiechem. Loteria jest dla przegranych. Nie odpowiadałem. Po prostu odkładałem losy do szuflady i żyłem dalej. Dzień po dniu. Minęły miesiące.
Biznes Nikodema zaczął się chwiać, nie byłem zdziwiony. Widziałem, jak to prowadził, wydawał więcej niż zarabiał, zatrudniał kumpli bez doświadczenia i podejmował decyzje bez zastanowienia. Wkrótce zadłużył się po uszy, a moi rodzice, którzy zainwestowali w niego wszystko, zaczęli się martwić. A ja nadal pracowałem, spłacałem kredyt, płaciłem czynsz, ledwo wiążąc koniec z końcem i nikt ani razu nie zapytał mnie, czy potrzebuję pomocy. I wtedy wszystko się zmieniło. Było piątkowe popołudnie, jak wiele innych, zmęczony po pracy, wstąpiłem do sklepu na rogu i jak zawsze, kupiłem los na loterię, nie spodziewając się niczego. Wieczorem, siedząc w swoim pokoju, włączyłem telewizor i oglądałem losowanie z przyzwyczajenia, bez większych emocji, a gdy kolejne liczby pojawiały się na ekranie siedem, czternaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, poczułem, że moje serce zamarło, bo były to dokładnie te same, które miałem na swoim losie. Najpierw myślałem, że to sen, wielokrotnie sprawdzałem liczby, porównywałem, liczyłem raz po raz, aż w końcu dotarło do mnie. Wygrałem trzy miliony dolarów, czyli ponad dwa i siedem dziesiątych miliona euro. Nie skakałem z radości, nie krzyczałem, tylko siedziałem wpatrzony w kartkę papieru, czując, jak miesza się we mnie niedowierzanie z euforią, ale wiedziałem też jedno, nie mogę nikomu powiedzieć, przynajmniej nie teraz. Moi rodzice i Nikodem nie należeli do ludzi godnych zaufania, więc postanowiłem zachować to w tajemnicy, dopóki pieniądze nie znajdą się bezpiecznie na moim koncie. Następnego dnia poszedłem do siedziby loterii. Potwierdzono wygraną, urzędnicy gratulowali mi, wręczyli ogromny symboliczny czek z moim imieniem i kwotą trzech milionów dolarów. Wyjaśnili, że rzeczywisty przelew nastąpi w ciągu piętnastu do trzydziestu dni i zrobili kilka zdjęć na pamiątkę. Wróciłem do domu z tym kartonowym czekiem pod pachą, nadal nie do końca wierząc w to, co się dzieje. Gdy wszedłem do salonu, moi rodzice i Nikodem siedzieli na kanapie, a ich oczy rozszerzyły się, gdy zobaczyli, co trzymam w rękach. Co to jest, Piotrze? Zapytała mama, mieszając w sobie ciekawość i podejrzliwość. Usiadłem spokojnie i odpowiedziałem. Wygrałem na loterii. Trzy miliony dolarów. Nastała cisza tak głęboka, że aż bolała w uszach, aż w końcu Nikodem parsknął nerwowym śmiechem. Ty.
Serio.
Ale moi rodzice nie żartowali. Spojrzeli na mnie jak na kogoś, kto właśnie zapowiedział koniec świata. To błogosławieństwo dla całej rodziny, odezwała się mama. Musisz się podzielić. Nikodem potrzebuje tych pieniędzy. Jego firma tonie. Daj mu połowę, wtedy się uratuje.
Spojrzałem na nią, jakby mówiła do mnie w obcym języku. Połowę. Po wszystkim, co zrobili, a raczej czego nie zrobili. Nikodem, jakby to było oczywiste, dodał: tak, Piotrze, to sprawiedliwe. Jesteśmy rodziną. Nie możesz zatrzymać wszystkiego dla siebie, kropka. Prawie się zaśmiałem, ale powstrzymałem to. Sprawiedliwe. Od kiedy zależy wam na sprawiedliwości? Nie zapłaciliście mi za studia, zostawiliście mnie z długami, nie daliście grosza na mój pomysł, ale Nikodemowi daliście wszystko, co chciał. A teraz, gdy w końcu coś osiągnąłem, oczekujecie połowy. Cisza stała się gęsta jak mgła, a wtedy ojciec, który do tej pory milczał, powiedział surowo: Piotrze, nie bądź egoistą. Jeśli nie dasz połowy bratu, możesz się wynosić z tego domu. Nie chcemy tu niewdzięczników. Poczułem, jak ogarnia mnie spokój. W porządku, powiedziałem spokojnie. Wynoś się. Z przyjemnością. I nie martwcie się, nie mam zamiaru już nigdy z wami rozmawiać. Nigdy mnie nie wspieraliście, nigdy nie wierzyliście we mnie, a teraz nagle jestem częścią rodziny. Nie, dziękuję. To, co wydarzyło się potem, było istną burzą, wyrzuciłem im wszystko, każdą niesprawiedliwość. Jak opłacili Nikodemowi uczelnię, a mnie zostawili na pastwę losu, jak dali mu swoje oszczędności na sklep, podczas gdy mnie odrzucili bez wysłuchania, jak naliczali mi czynsz, a jego traktowali jak króla. Zawsze chodziło o niego, prawda? Krzyknąłem. Zawsze Nikodem był najważniejszy. Ja miałem być silny, samodzielny. No to proszę bardzo, dałem sobie radę i nie zamierzam się z nikim dzielić. Mama próbowała mi przerwać, mówiąc, że przesadzam, że chcą po prostu dobra dla wszystkich. Nikodem nazwał mnie zazdrosnym. Twierdził, że zawsze mu zazdrościłem. Nie odpowiedziałem. Nie było sensu. Poszedłem do swojego pokoju, odłożyłem czek na biurko i zamknąłem drzwi. Miałem zamiar zacząć się pakować. Nie zostanę tu ani chwili dłużej. Wstałem wcześnie, gotów szukać nowego miejsca. Zanim zszedłem na dół, zauważyłem, że czek zniknął z mojego biurka. Zbiegłem po schodach i stanąłem jak wryty. Moi rodzice i Nikodem siedzieli przy stole w jadalni. Na środku leżał zniszczony czek, podarty, zmięty, rozszarpany. Mama trzymała jeden fragment, Nikodem miał w dłoni nożyczki, a ojciec patrzył na mnie z lodowatym wzrokiem. Ostrzegaliśmy cię, Piotrze, powiedzieli. Nie chciałeś się podzielić, więc zniszczyliśmy twój czek.
Teraz nie masz nic.
I co teraz zrobisz bez swoich pieniążków?
Nikodem triumfalnie machał nożyczkami, jakby zdobył trofeum. Coś we mnie pękło, ale nie złością. Zamiast tego zacząłem się śmiać. Najpierw cicho, potem coraz głośniej, aż całe moje ciało trzęsło się od śmiechu. Mama spojrzała na mnie jak na wariata. Z czego się śmiejesz? Syknął ojciec. Myślisz, że to zabawne? Ledwo mogłem złapać oddech. Łzy ciekły mi po policzkach. Musiałem się oprzeć o ścianę, żeby nie upaść. Nikodem zbladł. Patrzył na mnie z dezorientacją. Czemu się śmiejesz? Wrzasnęła mama, rzucając kawałek kartonu na podłogę. Zniszczyliśmy twój czek. Nie rozumiesz. Nic nie dostaniesz. Wytarłem oczy, próbując się uspokoić. Wskazałem na resztki na stole i powiedziałem, ten czek to tylko karton. Symboliczny. Dla zdjęć. Prawdziwe pieniądze są już w drodze na moje konto i będą tam w ciągu kilkunastu dni. Naprawdę myśleliście, że możecie mnie zniszczyć, drąc kawałek papieru. Nastała cisza tak głęboka, że mogłem usłyszeć ich oddechy. Nikodem wypuścił nożyczki z ręki. Ojciec otworzył usta, ale nie powiedział nic. Mama odezwała się pierwsza, głosem, który się trząsł. To był żart, Piotrze. Nie zrobiliśmy tego na serio. Chcieliśmy cię tylko czegoś nauczyć. Żart. Nagle cała radość opuściła moje ciało, a jej miejsce zajęła czysta, gorąca złość. Nauczyć mnie czego? Zapytałem, robiąc krok w ich stronę. Że nigdy się dla was nie liczyłem. Że tylko Nikodem i jego upadły interes się liczą. Nie. Mamo, to nie był żart. To było obrzydliwe.
I Q C O.
Mam to gdzieś. Wychodzę z tego domu i nigdy więcej nie spojrzę za siebie. Kropka. Nikodem zerwał się z krzesła z wyrazem paniki i desperacji na twarzy, jakby dopiero teraz zrozumiał, że to nie teatrzyk, tylko rzeczywistość, i podszedł do mnie błagalnie mówiąc: Piotrze, proszę, nie rób tego, jesteśmy rodziną, wiesz przecież, że mój biznes tonie, daj mi choć część tej wygranej, przecież nie bądź egoistą. A to słowo, egoista, wypowiedziane przez niego, przez człowieka, który całe życie dostawał wszystko bez wysiłku, sprawiło, że poczułem, jak coś się we mnie gotuje i niemal wybuchłem, sycząc przez zęby. Egoista.
Ja. Po tym, jak zostawiliście mnie samemu z kredytem studenckim, po tym jak kazaliście mi płacić czynsz w tym samym domu, gdzie ty mieszkałeś za darmo, po tym jak rodzice spełniali każde twoje życzenie, a mnie odrzucali z pogardą. Nie jesteś moim dłużnikiem, Nikodem, ale też nie masz żadnego prawa do mojego życia ani moich pieniędzy i nie będziesz już więcej moim problemem. Wtedy ojciec próbował interweniować tym swoim starym tonem, którym kiedyś kończył wszystkie dyskusje. Piotrze, uspokój się, jesteśmy twoimi rodzicami, a Nikodem to twój brat, nie możesz odwracać się od rodziny, ten pieniądz to dar od losu. Trzeba się nim dzielić. Na co ja, patrząc mu w oczy, spokojnie, ale stanowczo odpowiedziałem. To nie jest dar. Dla was, tylko dla mnie. Ja kupiłem ten los. Ja słuchałem, jak mówiliście, że loteria jest dla głupców. Ja wytrwałem, mimo że przez lata słyszałem, że jestem mniej wart niż Nikodem. Teraz mam swoje pieniądze i nie zamierzam się nimi dzielić. Ani z wami, ani z nim. Nie czekałem na odpowiedź. Odwróciłem się i poszedłem do swojego pokoju, gdzie szybko zacząłem pakować to, co najważniejsze. Trochę ubrań, laptopa, dokumenty, nie potrzebowałem wiele, bo całe życie zmuszeni byliśmy obywać się z minimum, więc teraz decyzja, co zabrać, była łatwa, a gdy pakowałem ostatnie rzeczy, usłyszałem kroki na schodach i po chwili mama weszła bez pukania, z oczami czerwonymi od łez i powiedziała drżącym głosem: Piotrze, błagam cię, nie odchodź tak. Po prostu, jesteśmy rodziną, możemy to naprawić, porozmawiajmy, nie musisz tego robić. Na co ja, nie patrząc na nią, odpowiedziałem: nie ma już czego naprawiać, wszystko powiedzieliście, przez całe życie to był tylko Nikodem, dla mnie nigdy nie było miejsca, a teraz, gdy mam pieniądze, nagle jestem potrzebny. Nie, mamo, nie teraz, nie więcej. Minąłem ją w milczeniu, zszedłem po schodach i przechodząc przez salon, nie spojrzałem ani na ojca, ani na brata, tylko otworzyłem drzwi i wyszedłem, słysząc jeszcze za sobą krzyk matki. Jesteś niewdzięczny. Nie możesz tak nas traktować. I coś, co wrzasnął Nikodem, ale nawet się nie zatrzymałem. Wyszedłem przed dom i po raz pierwszy od bardzo dawna poczułem na twarzy świeże powietrze, które smakowało jak wolność, jakby zrzucić z siebie wieloletni ciężar. Mijały dni, a oczekiwanie na przelew z wygranej dłużyło się jak wieczność. Codziennie rano sprawdzałem konto, licząc, że może to już dziś. W międzyczasie wynająłem skromną kawalerkę, kupiłem materac, mały stół i kilka najpotrzebniejszych rzeczy.
Nie potrzebowałem luksusu, tylko miejsca, które będzie tylko moje, bez komentarzy, bez wyrzutów, bez kontroli. I pewnego poranka przyszedł e-mail z loterii, informujący, że środki zostały przelane, więc zalogowałem się do banku i zobaczyłem na koncie sumę z tyloma zerami, że aż musiałem przetrzeć oczy. Zalała mnie fala ulgi, wdzięczności i triumfu. Udało się, jestem wolny. Pierwsze, co zrobiłem, to spłaciłem cały swój kredyt studencki i widok zera na saldzie był jak zrzucenie tonowego kamienia z pleców. Potem kupiłem parę rzeczy, o których zawsze marzyłem, porządny telewizor, wygodną kanapę, nowego laptopa, nic szalonego, tylko komfort, który przez lata był poza moim zasięgiem. Nie chciałem, żeby ktokolwiek wiedział, że jestem bogaty, nie publikowałem nic w sieci, nie chwaliłem się nikomu, bo znałem historię ludzi, którzy po wygranej w loterii stracili wszystko przez brak rozsądku. Więc postanowiłem być ostrożny i żyć skromnie, choć z poczuciem bezpieczeństwa, którego nie czułem nigdy wcześniej. Ale moja przeszłość nie dawała o sobie zapomnieć. Kilka dni po przeprowadzce odebrałem wiadomość głosową od mamy. Piotrze, błagam cię, musimy porozmawiać. Nikodem ma długi, jego sklep zaraz upadnie, masz środki, żeby mu pomóc, nie odwracaj się od nas. Odsłuchałem i skasowałem. Potem napisał Nikodem. Bracie, nie bądź taki, wiem, że jesteś zły, ale jesteśmy rodziną, pomóż mi, proszę. Jego też zignorowałem. W końcu zadzwonił ojciec i tym razem odebrałem, bardziej z ciekawości niż z chęci rozmowy, i usłyszałem. Piotrze, wiem, że sprawy zaszły za daleko, ale nie możesz zostawić brata na lodzie, jego biznes to wszystko, co ma, jeśli nie pomożesz, straci wszystko. Na co spokojnie zapytałem, a co ze mną, tato? Co z latami, kiedy pracowałem ponad siły, kiedy prosiliście mnie o pieniądze, ale sami nie daliście ani grosza? Co z tym, jak mnie ignorowaliście? Nikodem miał swoją szansę i ją zmarnował. Teraz musi ponieść konsekwencje. Ojciec krzyknął tylko, jesteś niewdzięczny, po czym się rozłączył, ale ja nie czułem ani gniewu, ani żalu, po prostu spokój, bo zrozumiałem, że już nigdy więcej nie będę zabiegać o ich aprobatę, że nie jestem już tym samym chłopakiem, który czekał na ich uwagę. Zablokowałem ich numery, usunąłem wiadomości i chociaż nie było to łatwe, to czułem, że robię to, co słuszne. Nie jestem im nic winien. Teraz, kiedy chodzę po swoim mieszkaniu, patrzę przez okno i widzę miasto w świetle poranka, czuję coś zupełnie nowego, wolność. I to nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o to, że nie potrzebuję już ich akceptacji, nie muszę nikomu niczego udowadniać. Wreszcie jestem wystarczający sam dla siebie. Oni postawili wszystko na Nikodema i przegrali. Ja postawiłem na siebie i wygrałem. I to się już nie zmieni.